Dobra, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać turniej, który będziemy grać razem z Dawidem i Dawidem Search. Więc tutaj Dawid Search sobie zagra z samym, a Dawid, ty kim będziesz chciał zagrać? Starym, dobra. Ja sobie zagram Coltem na pewno nie. Mm. No, biłem Coltem tysiąc, więc subcio. Bierzcie speedy w krzakach, bierzcie speedy. Dobra, macie. No. Nie, was nie będzie słychać. Nie, to są jakieś boty. Ej, bagina. Nie no, takie gierki trzeba. Ten odcinek będzie dosyć szybki. Bo mogę ci, Dawid, nawet powiedzieć, bo zawsze na odcinkach Dawida czasem było słychać, bo po prostu na Discordzie nie słychać osób, no jak nagrywam. Na Discordzie nie słychać, a jak ja dzwonię do Dawida przez telefon, to wtedy słychać. Dobra, pierwsza giereczka. Nie wiem, ja sobie to zmienię, bo tutaj on trochę nudny. A, bo już e, haste jest teraz. No właśnie, ja nie strzeliłem. No, ja dnia. Albo nie, ja, ja Colta, ja Colta, ja Colta mogę. Czy Dawid dynią grasz, dobra. Ready. Masz dobry, masz dobry star power, masz dobry star power. No, mam nadzieję, że będą jakieś skillowe mapki, takie, gdzie można grać na stronę, oby były takie. Ja cię kręcę, to są boty. Takie po nikach widać trochę, że boty. I że bez skina w ogóle. Co jest? Kończymy ten sejfik, let's go. A, bo to już jest chyba koniec. No, to jest koniec.
Wiem, widziałem, widziałem. Ej, ja sobie wezmę... Y, Max na mida. Wybierzcie na boki postacie. Wiem. Ale nie chcę dać... Wiem, właśnie... Ka- nie, Dawid też zmieni postać, żeby to ciekawe było trochę. Każdy ma zmienić postacie co gierkę. No, żeby też nie było takie coś, że gramy tymi samymi postaciami. Dobra, wygra... To nie są boty, to nie są boty. Ej, grajcie, grajcie na stronę. Ej, no faktyk! Ej, bo ginę z tą piłką. A, padłem. <laughs> Nie chcę tej piłki. Chyba nie zdążę wybić. Nie, padłem od piłki. Nie. To ma być wyzwanie, a nie jakieś. Co on zrobił? Podaj, podaj, podaj! No, pu- no serio? A ja myślałem, że można to trickshotem. Ja chciałem trickshotem, a myślałem, że to odbije. A nie przemyślałem tego. Ja cię, Dawid, tutaj zbustuję. Padłem. Nie, zmieniamy team comp. Zmieniamy team comp. Nie! Trzeba zmienić team. Dobra, luz. To jest do ugrania przecież. No jak się skupimy. W lewo mogłeś. Czemu nie kopałeś w lewo?
Dawid, chodź. Nice, brawo. Ja was boostuję. Strony, strony, szybko. Nie, nie! Obijam. Podaj, <laughs> podaj! Rzucajcie się!